Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Ja jestem Dominika i zapraszam Was na kolejny bookhaul. Przychodzę dzisiaj do Was z bookhaulem, mam wam trochę książek do pokazania, to jest oczywiście tylko mała sterta tego, co Wam zaraz pokażę. Ym, nagrywam bookhaul z trzech powodów. Pierwszy jest taki, że dzień, w którym nagrywam ten filmik, wyjeżdżam na wakacje i nie ma mnie do poniedziałku, e, a nie chcę Was zostawić w niedzielę bez filmu, em, który Wy właśnie widzicie w niedzielę, tak swoją drogą. Po drugie, nie mam ostatnio w ogóle żadnej motywacji do czytania i chciałabym, żeby tego typu film i gadanie o książkach troszkę mnie zachęciło e, ponownie do czytania. E, a trzeci powód jest taki, że bookhaule nagrywam ich najszybciej, za dwie godziny wyjeżdżam, więc muszę mieć szybko nagrany film. <laughs> Mam nadzieję, że taki bookhaul Wam się spodoba i zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Dzisiaj w ogóle jestem w zupełnie innym miejscu, jestem na moim materacu, jestem na moim, mojej strefie chillu, gdzie tu chilluję dzień w dzień, e, więc yes. Zacznę e, pierwszą książką, e, tym maleństwem. E, jest to książka poezji mej serca Kingi Kryś. Jest to książka mojej koleżanki, e, którą poznałam rok temu e, na wakacjach w Sławie, do której zresztą za dwie godziny jadę. E, Kinga wydała tomik poezji. E, ten egzemplarz akurat kupił Konrad, e, ale pożyczył mi go, żebym sobie przeczytała i jakoś się jeszcze do tego nie zabrałam, dlatego sobie na razie jeszcze leży. E, ale chciałam Wam powiedzieć, że e, no, moja koleżanka wypuściła tomik poezji, więc e, bardzo serdecznie polecam Wam się z nim zapoznać. Jest bardzo króciutki, więc bardzo szybko go bez problemu przeczytacie. I co, jaram się strasznie, mimo że jeszcze tego nie przeczytałam, to strasznie się tym jaram. Poza tym ja bardzo lubię poezję, lubię sobie czasami poczytać, lubię sobie popisać poezję, e, dlatego bardzo lubię tomiki. I w ogóle bardzo mi się podoba wydanie tej książki, jest przepiękne. Z Kondziem i z Natalą kupiliśmy sobie Żuchwę Kaina. Jest to książka, która jest teraz bardzo popularna w internecie i w niej chodzi, z tego co ja wiem, o to, e, że trzeba rozwiązać chyba sześć zagadek kryminalnych, e, wyrywając strony. My już strony wyrwaliśmy, zaczęliśmy je czytać, ale jakoś jeszcze stoimy w miejscu, e, ale kupiliśmy i na pewno będziemy rozwiązywać. Ogólnie fajne, fajne, fajne wymyślone, że wiecie, trzeba samemu to rozwiązać. Jest ciężko, ma strasznie ciężki język i to może być problem, ale spoko zamysł. Przejdźmy teraz do książek, które kupiłam sobie w małej księgarni w Zielonej Górze, jak byłam tam jakiś czas temu. Kupiłam tam sobie cztery książki i teraz Wam każdą, o każdej mniej więcej troszeczkę opowiem. Pierwszą książką jest Przędza Genevieve Albin. Książka jest w ogóle przepięknie wydana i odbija się tutaj w świetle, które mam, więc i w ogóle ściemnia ekran, więc mam nadzieję, że y, wszystko ładnie widzicie. Jest to książka, która daje mi totalnie, totalnie vibe Igrzysk Śmierci i y, Legendy, którą czytałam jakiś czas temu. Y, I po prostu opis tutaj tak naprawdę mnie zachęcił i do tego, że jest właśnie, to będzie taki, wiecie, vibe Igrzysk Śmierci, vibe walki na śmierć i życie. Lubię takie tematy. Kupiłam tam również Leopolda Tyrmana i Tyrmanda Warszawskiego. E, ja ogólnie nie czytałam żadnej książki pana Leopolda Tyrmanda, jednak znam jego książkę Zły i jest to chyba jego taki największy klasyk i książka, która jest bardzo mocno znana. Jednak jej nie czytałam e, i zobaczyłam tą książeczkę w księgarni i stwierdziłam, że czemu by jej nie wziąć? E, bardzo mnie zainteresowało w niej to, że jest ona o powojennej Warszawie, a ja uwielbiam wojenne tematy, uwielbiam wojnę i uwielbiam w ogóle, e, wiecie, vibe tego typu, e, więc wydaje mi się, że będzie bardzo fajnie napisana. Widzę, że ma też takie, e, czekajcie, może wam pokażę, e, takie wklejki z gazet. Kupiłam sobie również Synapsy Marika Hanny Krall. Tą książkę już Wam recenzowałam w ostatnim podsumowaniu czytelniczym, więc nie będę za dużo mówić o jej fabule. Kupiłam ją dlatego, że kosztowała dwanaście złotych, to A, a B dlatego, że mm, bardzo lubię Zdążyć przed Panem Bogiem pani Hanny Krall, dlatego stwierdziłam, że chciałabym pogłębić sobie wiedzę z jej reportażami. A to, co o nim sądzę, to już wiecie, gdzie szukać. I ostatnią książką, którą tam kupiłam, są Cztery kobiety Paula Hayesa. Nie wiem za bardzo nic o tej książce, chyba z tego, co zrozumiałam, to będą, będą historie czterech, takie dramatyczne historie czterech antycznych kobiet. W ogóle okładka jest przepiękna, bardzo mi się podoba i, i, i bardzo lubię vibe tej, tej książki, w sensie tej okładki w ogóle wydaje mi się, że będzie to książka fajna, będzie to książka dla mnie, ja lubię antyczne historie. Słuchajcie, całe dziesięć złotych. Miałam ostatnio taki moment, że bardzo brakowało mi w życiu e, młodzieżówek, takiej bardziej fantastyki młodzieżowej, e, dlatego tutaj też również Wam trochę ich pokażę. Wiem, że jest to coś bardzo niepodobnego do mnie, bo ja nie czytam takich książek, ale ostatnio parę takich przeczytałam, kupiłam i, i się zainteresowałam tematem. Przeczytałam i kupiłam sobie Wszyscy jesteśmy łotrami. To jest autorstwa Amandy Foody i Christian Lynn Herman. Um, wiem, że jest druga część. Ja przeczytałam to i powiem Wam, że nie będę Wam za bardzo mówić o, o tym, jakby co sądzę o tej książce, bo po to jest podsumowanie czytelnicze. Jednak jestem naprawdę zawiedziona i dalej brakuje mi młodzieżówek. Mimo że vibe na książkę był bardzo fajny, o czym Wam opowiem oczywiście w podsumowaniu. Vibe na książkę był bardzo fajny, ale mam wrażenie, że źle to jest po prostu napisane, o czym Wam opowiem w przyszłości. Jednak informuję, że kupiłam sobie w Empiku, ale no nie jestem jakoś mocno zadowolona. Jednak z młodzieżówek, które też kupiłam i chcę je przeczytać w niedalekiej przyszłości, jest Scholomance, czyli pierwsza lekcja, to jest to pierwszy tej serii, jest to Mroczna wiedza Naomi Novik. Jest to dziewczyna, która wiem, że ta autorka pisze dużo takich młodzieżowych książek. Zainteresowała mnie ta, dlatego że jak czytałam tutaj, to daje mi trochę vibe połączenia czegoś z Harrym Potterem, a jednocześnie z Wojną Makową, czyli taki, wiecie, trochę vibe nauki. Tutaj z tego, co czytałam, to chodzi o to, że e, chodzi o to, że są zasady w, w szkole i e, walczy się o stypendium, jednocześnie o pieniądze i chyba Każdy, kto nie wygra, w sensie nie zda tam chyba roku, prze, przegrywa w zasadzie, że umiera. Ale nie jestem pewna. Wydaje mi się, że to będzie książka w stu procentach dla mnie, tylko teraz pytanie, kiedy ją przeczytam i czy mi się spodoba. Jednak bardzo jestem nią zainteresowana. Wiem, że są też inne tomy. Wiem, że chyba drugi tom jest złoty, taki sam, tylko złoty, ale mogę się mylić. I kupiłam sobie coś, przez co płaczę pół TikToka, więc stwierdziłam, że też chcę się popłakać. Ja. Co wyszepnął nam deszcz Joanny Balickiej. Ja zdaję sobie sprawę, że ta książka jest w ogóle nie w moich klimatach. Ja wiem o tym. Ona mi się wydaje, że ona będzie mocno wattpadowa. Ona opowiada chyba z tego, co wiem, o e, dziewczynie i chłopaku, który jest raperem. Jakoś tak, to będzie taka historia miłosna. E, nie mogę się jej doczekać, szczerze mówiąc, dlatego że jestem nią bardzo zainteresowana. E, chcę zobaczyć, czy też się popłaczę. Płakałam na Fragile i Lonely Heart, więc zobaczymy, czy na tym też się popłaczę. Nie jestem w stu procentach pewna, czy pokazywałam Wam w poprzednim book haulu tą książkę. Jest to Colleen Hoover Verity. Ja ogólnie, jak byłam młodsza, ja miałam ogromną, ogromną fazę na Colleen Hoover i czytałam bardzo dużo jej książek. Teraz chyba nie zobaczycie, ale na tej dolnej półce, tam pod, bardziej tutaj, bliżej mnie, są całe, wszystkie moje książki Colleen Hoover, których jest siedem, <laughs> więc yy, no, kiedyś bardzo dużo jej czytałam yy, i chciałam przeczytać to, czyli Verity. Jest to książka, z tego co kojarzę, jest to jedyny thriller, który napisała Colleen Hoover, więc jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzi ona w thrillerach. Yy, plus widziałam TikToka, jak dziewczyna to czytała i po prostu, wiecie, jakby tak swoje reakcje nagrywała i bardzo mnie to zainteresowało. Dodatkowo nie wiem, czy to jakieś są nowe wydania, czy co, ale tu jest napisane nowe wydanie, zawiera nie, nieopublikowany finałowy rozdział, więc zobaczymy. W prezencie od Naci, ponieważ Nacia nie lubi tego typu książek, dostałam Pożegnania z Marią Tadeusza Borowskiego i inne opowiadania. Ja bardzo lubię tematy drugiej wojny światowej, bardzo lubię poezję, która była wtedy pisana. Nie czytałam nigdy Pożegnania z Marią, czytałam wiersze Tadeusza, na przykład Ludzie, którzy szli, albo Proszę Państwa do gazu, u nas w Auschwitzu, ale nie czytałam nigdy Pożegnania z Marią, bo wydaje mi się, że to jest osobny wiersz, znaczy wiersz, poezja, której nie czytałam, z tego, co mi się tak kojarzy, a chciałabym przeczytać i chciałabym troszeczkę wrócić do e, tamtych tematów wojennych, ponieważ są bardzo ważne i pamiętam, że bardzo lubiłam tą literaturę, e, dlatego, że podobało mi się, że ona jest taka, wiecie, w punkt. Tam nie było żadnych metafor, nie było żadnych nawiązań, tam po prostu było wszystko w punkt, dlatego, że nie było czasu, aby pisać dobre wiersze, dlatego pisano cokolwiek, byleby zapisać to, co się dzieje. I to dla mnie było niesamowite, e, dalej jest niesamowite i dlatego bardzo bym chciała wrócić, więc Naciu, dziękuję Ci, bo chciałam i tak to kupić. Będąc również tego dnia, gdy byłam w tej księgarni w Zielonej Górze, trafiłam również do Empika i w Empiku jest ten kącik takich używanych rzeczy i dorwałam tam Ernesta Hemingwaya Stary Człowiek i Morze za całe dwadzieścia złotych, dlatego że ma uszkodzoną tą tutaj zakładkę. Ja już tą książkę czytałam i też dawałam Wam jej recenzję. E, bardzo się cieszę, że, więc nie będę mówić tutaj o fabule, e, bardzo dużo, bardzo się cieszę, że ją kupiłam i bardzo się cieszę, że zaczęłam w końcu swoją literaturę z Ernestem Hemingwayem, ponieważ to taki bardzo ważny autor i bardzo się cieszę, że w końcu mogłam przeczytać jakąś jego książkę. I wtedy w tym Empiku kupiłam sobie również George'a Orwella i Folwark Zwierzęcy. Ja mam rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, który bardzo chciałabym przeczytać, jednak słyszałam, że lepiej nie zaczynać go, nie czytając wcześniej Folwarku Zwierzęcego, dlatego kupiłam, a szczerze stacjonarnie w Empiku był za piętnaście złotych, taki normalny, niezniszczony ten folwark, dlatego sobie od razu go kupiłam i jestem strasznie podekscytowana, naprawdę, nie mogę się tej książki doczekać. Kupiłam sobie również online w Empiku dwie książki, które bardzo długo za mną chodziły. Mam tutaj na myśli Koniec z Edim. Edouard Louis, chyba tak. Jest to książka z wydawnictwa Pauza. Ja bardzo ostatnio się polubiłam z książkami z tego wydawnictwa i ostatnio dużo ich czytam. W sensie ostatnio gdzieś tam czytałam ich bardzo dużo i chciałam oczywiście przeczytać coś dalej i wy wybrałam sobie akurat Koniec z Edim. W ogóle, by the way, okładki i w ogóle wydania książek z Pauzy są przepiękne, strasznie mi się podobają i bardzo szybko się je czyta, więc to też ja bardzo doceniam. Um, I z tego co wiem, jest to o mężczyźnie, który jest po prostu nieziemsko smutny i poszukuje swojego sensu w życiu, czyli tematy smutku, które ja bardzo lubię. Kupiłam sobie również Zabić Drozda Harper Lee. Jest to książka, która jest klasykiem i jest to e, książka, z tego co wiem, opowiadająca o mężczyźnie, który został e, niesłusznie oskarżony o, o coś tam e, za to, że jest ciemnoskóry i będą tu bardzo duże problemy związane z rasizmem, w sensie będą omawiane tematy rasizmu. E, Chodzi to za mną. Powiem wam, że nawet nie wiem czemu, ale strasznie za mną to chodzi i też nie mogę się tego doczekać. W Biedronce dorwałam e, Porodzinę Natalii Fiedorczuk. E, Jest to książka, która... Ja myślałam, że ona jest reportażem i ona opowiada o zaginionej całej rodzinie, która po prostu nagle zniknęła. Um, I myślałam, że to jest reportaż, ale to jest chyba jednak literatura piękna i e, bo ogólnie ja kojarzę taką sprawę ogólnie true crime o rodzinie, która zniknęła, nie było, nagle cała rodzina zniknęła, zniknęła. Ja kojarzę taką sprawę kryminalną i wydawało mi się, że po prostu to jest to. Ja pamiętam sobie, wbiłam to w goglach, ale nie było nic o tej rodzinie, nie było żadnego artykułu ani nic, więc wydaje mi się, że to może być jednak po prostu taka historyjka. Jednak nie zmienia faktu, że ja bardzo lubię tematy true crime, nie lubię za bardzo zagadek, w sensie nie lubię, rzadko czytam kryminały, bo po prostu się gubię, co jest, wiecie, zaplanowane, a jak czytam książki true crime, są dla mnie mega interesujące i myślę, że to będzie akurat dla mnie strzał w dziesiątkę. Słuchajcie, Biedronka dziesięć złotych. Ostatnią książką, którą Wam tutaj pokażę, jest Nieznośna lekkość bytu Milana Kundery. Kupiłam ją w Empiku za dwadzieścia pięć złotych, bo była na tej, na tym, wiecie, Umbrelli, to się tak nazywa.
Co mogę Wam powiedzieć odnośnie lekkości bytu? Ja nie wiem, o czym jest ta książka. Ja wiem tylko to, że o niej bardzo dużo... Chcę zdjąć tą naklejkę, ale nie umiem, więc dajcie mi chwilę. Ja wiem, że o niej bardzo dużo internetu w jednej chwili mówiło. Był taki moment... Dobra, nie mogę tego zdjąć. Był taki moment na ogólnie BookToku i ogólnie w internecie, że wszyscy mieli tą książkę, wszyscy ją czytali, wszyscy ją uwielbiali. I to był powód, dla którego chciałam ją kupić. Ja szczerze nie za bardzo nawet wiem, o czym ona jest. Z tego, co mi się kojarzy, to jest to książka ostatnia autora Milana, Milana Kundery przed jego śmiercią, ale mogę się tu mylić, więc nie bierzcie moich słów na poważnie. No i co? W ogóle wydaje mi się, nie wiem, czemu one były tak przecenione. Może, wiem, że ogólnie ta wersja, bo są jeszcze inne tam różne wydania, ale wiem, że ta wersja miała jeszcze taki pasek tutaj, taki papierowy, więc nie wiem, dlaczego go tu nie ma i dlaczego ta książka była na takiej wyprzedaży, ale była, więc stwierdziłam, że wezmę. Ehm, powiem Wam, że tak dodałam ją na Instagrama, to napisało do mnie parę osób, że to jest ich ulubiona książka, więc e, wydaje mi się, że coś to musi oznaczać, e, więc tak. To by było na tyle z tego book haula. Ja wiem, że on nie był najdłuższy na świecie, jednak nie chciałam Was zostawiać bez filmu e, na niedzielę, a tak czy siak te książki miałam Wam już od dłuższego czasu na oku do pokazania. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie tego filmiku, bardzo Was kocham. E, zapraszam Was na mojego Instagrama, TikToka i moje inne social media. Kocham Was i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.